Sztuka to mój świat. Przestrzeń pełna emocji, opowieści, tajemnic, które czekają, by je odkryć. Nazywam się Izabela Przybył i od zawsze żyję sztuką. Tworzę, uczę o niej i patrzę na świat przez jej pryzmat. Każdy obraz, każda rzeźba, fotografia czy każda kreska to ślad ludzkiej duszy zapisany w czasie. Chcę zabrać Cię w podróż, w której spojrzysz na sztukę być może inaczej. Nie jak na coś odległego i zamkniętego w muzeach, ale jako coś żywego, pulsującego, bliskiego nam wszystkim. Opowiem Ci historie ukryte w barwach, w liniach. Może przez taki pryzmat dostrzeżesz coś więcej. Może i Ty zakochasz się w sztuce, choć trochę, tak jak ja. Zapraszam Cię do mojego świata. Dzień dobry, dobry wieczór. Wyobraź sobie, że wchodzisz do pokoju. Wszystko wygląda na pozór zwyczajnie. Stół, krzesło, okno, ciepłe światło wpada do środka, nic szczególnego. Ale nagle zauważasz coś niepokojącego. Za oknem nie widzisz ulicy ani drzew, tylko bezkresne morze. I niebo, które jest nocą, choć tu w pokoju trwa dzień. Twój umysł próbuje to poukładać przecież. To niemożliwe, mówi logika. A jednak obraz trwa, jakby jakaś ukryta prawda właśnie wychodziła na jaw. No i tak właśnie mogłabym opowiadać o obrazach tego artysty. Dziwny, tajemniczy, wciągający świat. To świat René Magritte'a. Świat, w którym wszystko wydaje się znajome, ale gdy przyglądasz się uważniej, rzeczy zaczynają kłamać. Ale to nie jest jedynie czysta fantazja, to nie jest senna wizja, na przykład jak u Dalego, gdzie przedmioty topnieją, a rzeczywistość rozpada się jak w jakimś koszmarze. Bo Magritte nie szokuje jakimś nadmiarem, wbrew pozorom, nie epatuje dziwnością. On woli szept, woli sprawić, byś spojrzał, spojrzała na codzienność jeszcze raz i zapytała, czy na pewno wiem, co widzę.
No to spójrzmy na jego słynny obraz. Co widzimy? Fajkę. Zwykły przedmiot, prawda? I to doskonale namalowane. A pod spodem napis. Ceci n'est pas un pipe. To nie jest fajka. Proste stwierdzenie, które w zasadzie burzy cały porządek tego <laughs> obrazu. No bo oczywiście, że to nie jest fajka, bo to tylko obraz, prezentacja, wyobrażenie fajki. A jednak, moi drodzy, jak często zapominamy o tej prostej prawdzie, traktując świat obrazów jak samą rzeczywistość. Magritte gra z naszym nawykiem wiary w to, co widzimy. W jego rękach każdy obraz staje się pytaniem, czy w ogóle jest i czym jest prawda. No oczywiście, kiedy obraz ten pokazano po raz pierwszy, wywołał spore poruszenie. Niektórzy uznali go wręcz za jakąś prowokację filozoficzną, inni za absurdalny żart. A Magritte odpowiadał ze spokojem. Gdyby to była fajka, można by ją nabić tytoniem. Spróbujcie. On uwielbiał takie intelektualne gry. Sztuka była dla niego nie tyle snem, fantazją, ile zagadką logiczną, tyle, że rozgrywaną na płótnie. Żeby jednak zrozumieć Magritte'a i jego spojrzenie, warto zajrzeć troszkę do jego życia, bo tam być może można znaleźć sporo odpowiedzi, bo tam kryją się cienie, które odcisnęły się na jego sztuce. René urodził się w 1898 roku w Belgii, kraju spokojnym, bez jakiejś monumentalnej historii artystycznych rewolucji, ale pełnym mglistych krajobrazów i takich zwyczajnych miasteczek, które później staną się zresztą tłem jego malarstwa. Jednak gdy miał 13 lat, wydarzyło się coś, co na zawsze w nim zostanie. Jego matka popełniła samobójstwo, rzucając się do rzeki. Kiedy ją odnaleziono, wyłowiono z tej rzeki, jej twarz była przykryta podobno nocną koszulą. I to był obraz, który musiał wryć się w pamięć tego 13-letniego chłopca. No i powiedzcie sami, czy patrząc na niektóre jego obrazy, nie myślimy właśnie o takim wspomnieniu. Postacie z zakrytymi twarzami, jak w owych kochankach, gdzie dwoje ludzi całuje się, których głowy okryte są białymi płótnami jakimiś, wyglądają jak duchy, jakby cała intymność i bliskość była zawsze zasłonięta, niedostępna, jakby prawdziwe oblicze drugiego człowieka pozostawało niedostępne. No cóż, no może to jest właśnie to echo tego dziecięcego wstrząsu, a może po prostu jego sposób, by powiedzieć, rzeczywistość zawsze nosi maskę, a my jesteśmy tylko widzami, którzy jedynie próbują zajrzeć za kurtynę.
Magritte dorastał w czasach, gdy świat sztuki eksplodował. Zmiany w świecie, w sztuce, tak naprawdę były kolosalne. Później pierwsza wojna światowa, która zdruzgotała wiarę w racjonalny porządek. No więc po niej artyści szli różnymi drogami. Część z nich zaczęła szukać czegoś nowego, wiecie. No musi przyjść nowe, bo starego już nie chcemy. Dadaiści więc zaczęli kpić z sensu, surrealistów pociąga podświadomość, sny i racjonalność. No i Magritte dołącza właśnie do surrealistów. Ale robi to po swojemu. Dali maluje więc swoje płynne, słynne zegary. Max Ernst buduje świat jakichś dziwnych hybryd, a Magritte? On bierze zwykłe przedmioty, jabłko, kapelusz, okno i ustawia je tak, że nagle tracą swoje znaczenie. Tak po prostu. To jest tak proste, że aż genialne. Magritte nie szokuje. On stawia nas w sytuacji, w której musimy zadawać pytania. Przystanąć, zastanowić się, bo jego obrazy są jak zagadki. A kiedy pytano go, podobno skąd czerpie swoje pomysły, odpowiadał: nie tworzę snów, tworzę myśli, które wyglądają jak sny. Muszę chwilę się zatrzymać przy jednym obrazie, tak bardzo charakterystycznym i znanym Wam zapewne, Syn Człowieczy. Czyli mężczyzna w garniturze i meloniku, stojący na tle spokojnego, chmurnego nieba, którego twarz zasłania zielone jabłko. To obraz, który przeszedł już do historii kultury wizualnej i myślę, że niemal każdy go kojarzy, nawet jeśli nie zna nazwiska Magritte'a. No właśnie, ale dlaczego właśnie on? Co w nim jest takiego, że stał się ową ikoną? Bo przecież wszystko jest jednocześnie tu i znajome, i obce. Garnitur, symbol mieszczańskiej poprawności, porządku, codzienności. Melonik, atrybut eleganckiego dżentelmena, może nawet takiego nudnego urzędnika. I nagle to jabłko. Zwyczajne, ale absurdalnie umieszczone. Zasłania twarz, a więc to, co czyni nas najbardziej indywidualnymi przecież. Człowiek więc traci tożsamość, staje się kimś anonimowym, takim zamkniętym za tą zieloną, błyszczącą barierą. Jest jeszcze coś na tym obrazie mocno zastanawiające. Dlaczego jabłko jest tak idealnie wyważone? Zauważyliście to? Dlaczego nie spada? Jakby prawa grawitacji tu zupełnie nie obowiązywały. Można właściwie mnożyć tego typu pytania dotyczące tego obrazu.
A Magritte niczego nie tłumaczy, on nas pozostawia z pytaniami. I w tym tkwi siła tego obrazu. Nie jest to dzieło, które prowadzi cię za rękę, podsuwa odpowiedzi i jakieś moralne puenty. Nie, absolutnie. To jest zaproszenie do wątpliwości, do szukania sensu w tym, co nielogiczne nawet. Może to jest jakaś alegoria pokusy. Dlaczego nie? Takiego echa biblijnego ogrodu Eden, gdzie jabłko było symbolem wiedzy, ale i zakazu. A może to jest po prostu żart malarza, jakiś ironiczny komentarz do naszego pragnienia odkrywania prawdziwego oblicza rzeczy. Magritte pisał kiedyś, że wszystko, co widzimy, zasłania coś innego. A my chcemy zobaczyć to, co ukryte, ale zawsze okazuje się jednak, że trafiamy na kolejną zasłonę. Syn Człowieczy jest właśnie taką zasłoną. Patrzymy na niego i czujemy, że obraz mówi coś ważnego, ale każde nasze wytłumaczenie znika jak mgła. Pozostaje tylko tajemnica. Tę, którą uwielbiał Magritte. Jest też inny obraz. No nie sposób pominąć Golgoty. Obrazu, na którym setki identycznych mężczyzn w meloniku unoszą się nad miastem niczym krople dziwnego ludzkiego deszczu. Każdy z nich tak podobny, że można by pomyśleć, że to odbicia w lustrze, a nie prawdziwe postacie. A jednak w tym powtarzalnym rytmie jest coś hipnotyzującego. Powietrze wydaje się gęste od ciszy. Jakby czas nagle stanął i nikt nie wiedział, kiedy znów ruszy. To taki dziwny stan, jednocześnie spokój i niepokój, harmonia i napięcie. Ten obraz też przywołuje myśl o anonimowości, o której już mówiłam. O tym, jak łatwo stać się częścią bezimiennego tłumu, wtopić się w szereg. A jednocześnie to obraz o tym, że każdy z tych mężczyzn, choć identyczny przecież, myślę, że ma w sobie jakąś, albo może mieć jakąś ukrytą historię. A zawieszeni w przestrzeni i czasie wyglądają jak pytanie, które świat zadaje sam sobie. Czy jesteśmy jedynie elementem powtarzalnego wzoru, czy może niepowtarzalną, osobną istotą? Albo jeszcze inny obraz, Imperium Świateł. Jakże inny od pozostałych. Dom oświetlony ciepłym blaskiem nocą, a nad nim jasne, błękitne, zupełnie dzienne niebo. Jakby ktoś skleił dwa światy w jeden kadr. Noc i dzień, ciemność i światło, rzeczywistość i iluzja. One stoją tu obok siebie bez próby udawania, że to normalne.
Patrzysz i czujesz, że coś się nie zgadza na tym obrazie, ale nie potrafisz wskazać, co dokładnie. I ten drobny zgrzyt w rzeczywistości zaczyna kiełkować w myśl, może ten dysonans jest w nas i wokół nas cały czas, tylko na co dzień nie chcemy go dostrzegać. Magritte miał też w sobie coś z badacza, takiego, który nigdy nie przestaje się dziwić. Świat naturalny z jego nieustannymi przemianami był dla niego jak teatr metamorfoz. On chciał je uchwycić, zatrzymać choćby na chwilę. I właśnie dlatego sięgnął po fotografię. Nie po to, by dokumentować rzeczywistość, ale żeby podglądać jej sekrety. I to pragnienie przeobrażeń, tych metamorfoz właśnie, przenikało też jego malarstwo. W jego obrazach faktura jednego tworzywa potrafiła płynnie przejść w inne, jakby materia sama decydowała, czym chce być. Ale Magritte mimo tej całej swojej niezwykłej zagadkowości był człowiekiem bardzo przyziemnym. Mieszkał z żoną Georgette, która była nie tylko jego muzą, lecz także cichym, ale stałym wsparciem, tak emocjonalnym, jak i praktycznym zresztą. I to właśnie często to ona pojawia się na obrazach, tak delikatnie wpisując się w świat Magritte'a. Jej obecność była dla niego czymś więcej niż inspiracją. Była kotwicą, która pomagała mu odnaleźć spokój w tym pełnym zagadek świecie. Magritte mieszkał w skromnym domu w Brukseli, prowadził raczej spokojne życie, nie był skandalistą, nie budował wokół siebie, wiecie, takiego mitu ekscentryka, jak to surrealiści potrafili. Lubił porządek, lubił elegancję, czarny garnitur, meloniki. Nosił meloniki, bo dzięki temu mógł być zwyczajnym, anonimowym człowiekiem. Trochę jakby sam był jedną z postaci ze swoich obrazów, prawda? Tak mi się wydaje. Kiedy patrzę na obrazy Magritte'a, mam wrażenie, że zadaje on pytania, które wcale nie są takie odległe od tej naszej codzienności. Bo czy naprawdę znamy ludzi wokół nas, skoro widzimy jedynie ich, często jedynie maski? Czy obrazy, które codziennie chłoniemy, czy to w mediach, w reklamie, na ekranach, są czymś więcej niż jedynie iluzją, którą z wygody chcemy traktować jak prawdę? A może w ogóle nie istnieje coś takiego jak czysta rzeczywistość? Może wszystko jest tylko interpretacją, cieniem czegoś, czego nigdy nie dotkniemy.
Być może właśnie dlatego jego dzieła, choć powstały przecież dziesiątki lat temu, wciąż działają dzisiaj z taką siłą. Nie trzeba przecież znać się na historii sztuki, żeby poczuć, że one dotykają czegoś ważnego. Są jak lustro, pokazują nie tyle świat, ile naszą własną niepewność wobec niego. Magritte mówił kiedyś, że malarstwo powinno sprawiać, byśmy dostrzegli tajemnicę świata. I rzeczywiście w jego obrazach największe zagadki kryją się nie w kosmosie czy w fantastycznych krainach, lecz w tym, co najbliżej. W jabłku, w chmurze, w cieniu padającym na ścianę. Może właśnie to jest najważniejsze przesłanie jego twórczości, że świat nigdy nie jest tym, czym się wydaje, że każde spojrzenie jest jedynie fragmentem, złudzeniem, jakąś interpretacją, a jednak warto patrzeć, warto pytać, bo może to właśnie w tej niepewności, w tym niekończącym się poszukiwaniu kryje się prawdziwe piękno. Więc może kiedy następnym razem spojrzysz na coś tak zwyczajnego, jak na przykład fajka czy jabłko, przypomnisz sobie Magritte'a i zapytasz, czy na pewno wiem, co widzę? A może świat właśnie zaczyna szeptać, że za zasłoną codzienności kryje się coś więcej.